Przytoczę relację pani radnej sołeckiej i sołtys Czerlonki w gminie Białowieża, która mówi, że praktycznie codziennie przez większość dnia na przystanku właśnie przesiadują imigranci, którym udało się nielegalnie przedostać przez granicę. Ludzie boją się wyjść wieczorami na ulicę, a przez to, że przystanek jest ciągle okupowany, dzieci boją się tam stanąć, by zabrał ich autobus szkolny. Jak twierdzi radna i sołtys Białowieży, dzieje się tak przez organizacje podlaskie Ochotnicze Pogotowie Humanitarne i inne im pomagające. Mają oni swój numer alarmowy i numer WhatsApp rozsyłać na grupach imigranckich. Sam numer przekazują też innym imigrantom. Ci imigranci, którym właśnie pomogła ta organizacja, ustawiają się w pewnym miejscu i czekają, aż Straż Graniczna po prostu rozwiezie ich do specjalnych ośrodków, robiąc sobie ze Straży Granicznej pewien, nie wiem, środek transportu do tego, by rozlokować ich dalej po Polsce. Mamy tutaj również jeden problem jeszcze, panie redaktorze, bo do tej pory nie mówiło się o takim zjawisku jak readmisja. Zawsze mówiło się o relokacji imigrantów, nikt do tej pory nie mówił o readmisji, poza paroma przykładami w zeszłym roku. Problem również polega na tym,
Federacja nie wiedziała, że readmisja istnieje.
Nie wiedziała.
Problem polega na tym, nie. To pojęcie nie przebijało się w przestrzeni publicznej.
Dziwię się, że panowie mają takie dobre humory.
Ja się zastanawiam, co was tak bawi w tej sytuacji.
Słuchamy.
Bawi was sytuacja, gdzie Polacy zaczynają czuć się zagrożeni przez to, że nie radzicie sobie z polityką migracyjną, która w Polsce nie istnieje.
Ignorancja, pani posłanka.
Nie radzicie sobie z tym, że do Polski nagle napływają ludzie obcego pochodzenia, obcy kulturowo i zagrażają bezpieczeństwu polskich dzieci. Was to bawi?
Dobrze, pan minister
Naprawdę was to bawi?
Kilkadziesiąt
Mroczek.
Co się dzieje?
wspieracie.
Co się dzieje z Policją Federalną Niemiec?
Niech pani posłucha, chce pani odpowiedzieć.
Czy ministerstwo, czy rząd zareagował w przypadku tego komunikatu Policji Federalnej Niemiec, która mówi, że do Polski w tym momencie zostało przekierowanych 3,5 tysiąca imigrantów?
Chce pani odpowiedzieć.
Od początku roku do teraz, do 16 czerwca, ile osób przekazali nam Niemcy?
Nie jest 290.
Niemcy mówią 3,5 tysiąca, więc trzeba to będzie sprawdzić.
Pani poseł Zajączkowska-Hernik.
No właśnie pytanie, dlaczego Niemcy, Policja Federalna Niemiec mówi o 3,5 tysiącach ludzi, którzy zostali w ramach readmisji odesłani na teren Rzeczpospolitej. Albo nie macie dostępu do danych, albo nie wiecie, co się dzieje w państwie. Powodujecie, że żołnierze są niewyposażeni.
Powodujecie, czyli kto? Do kogo pani się zwraca?
Rząd.
Ale to jest nieprawda, co pani opowiada od początku do końca.
Powodujecie, że żołnierze nie są w sposób odpowiedni wyposażeni, przez co można było zranić młodego żołnierza, który poniósł śmierć. Mam wrażenie, że wy przejęliście rządy z przypadku. Kompletnie nie byliście gotowi na to, by przejąć władzę w Polsce, bo doskonale wiedzieliście, nawet jeżeli zapora jest nieskuteczna, jest dziurawa, tak jak to mówicie, głosowaliście w ogóle przeciwko niej, nagle jesteście jej wielkimi zwolennikami, nawet jeżeli wiedzieliście, że ona jest w jakikolwiek sposób nieskuteczna, co zrobiliście, by od razu, przejmując władzę w Polsce, doprowadzić do tego, by nie dochodziło do tego, by nielegalni imigranci przedostawali się na teren Polski?
Niech to wybrzmi w tym studio.
To, że ktoś ma inny kolor skóry, to nie znaczy, że jest automatycznie przestępcą, którego należy się bać. Pokazywanie fotografii, na których są ludzie o innym kolorze skóry i mówienie, że sam fakt, że ludzie o innym kolorze skóry są w Polsce, jest problemem, to jest, pani posłanko, nic innego, tylko nazwijmy to otwarcie, rasizm.
Niezależnie od tego, czy ci ludzie mają ciemną karnację, czy nie mają ciemnej karnacji, łamią prawo, dostając się w sposób nielegalny na terytorium Polski.
O to tu chodzi, panie pośle.
Łamią prawo.
Ale mogę.
O to chodzi. I wy nad tym po prostu nie panujecie.
Minister Kolarski i pan marszałek. Sekundę.
No.